Cześć, z tej strony Hubert, tutaj wracam do Was jak bumerang, żeby pokazać Wam, w jaki sposób połączyć akustyczne bębny z elektronicznymi oraz samplami po prostu, tak aby uzyskać świetnie brzmiące bębny w produkcji popowej. No i zaczynamy. Zacznijmy sobie tutaj od akustycznych bębnów. Pokażę Wam w ogóle, w jaki sposób ten numer brzmi tutaj od samego początku.
Więcej, dużo mam, chcę więcej. Więcej, dużo mam, chcę więcej.
Ok, i od razu na starcie mamy stopkę i werbel. Dlatego od razu to brzmienie bębnów nam się wyłania na sam przód. Ta stopa tutaj składa się z kilku warstw. Sama akustyczna stopka brzmi w następujący sposób. No i teraz ta żywa stopa miała bardzo duży przesłuch. Generalnie samo nagranie tych akustycznych bębnów nie było zbyt dobre, dlatego musiałem na nich więcej ruchów wykonać niż zwykle robię oraz te ruchy były bardziej drastyczne, plus musiałem dołożyć kilka sampli, żeby to brzmienie było odpowiednie, nie? No i widzimy tutaj bramkę na wysokich częstotliwościach. Tutaj mamy gałeczkę Dynamics nad 1000 Hz w lewo przekręconą, czyli zbramkowane są bardzo mocno te wysokie częstotliwości, a i tak słychać ten przesłuch czasami, nie? No i także tutaj mamy kolejną bramkę o 25 dB nam wycisza pomiędzy uderzeniami stopy, a także mamy kompresję 50%, czyli wyrównuje nam dynamikę tej stopy, która była zagrana. No i następnie to nam wchodzi przez takie EQ, które mocno odmula tą stopę, a także uwydatnia atak. No i puśćmy sobie takie krótkie przed, po. Mam bardzo dużo werbla w tej stopie nagranej, także nawet blachy. I teraz kiedy włączymy sobie ten processing, to tego werbla już mamy znacznie mniej. Blaszki nam praktycznie giną pomiędzy grane, oprócz tych crashy czasami. To psz, takie lekkie, nie? Ok, i do tego jest dołożony sampelek stopy. Jeden bliskiego ujęcia i drugi roomu. No i zobaczmy sobie ten sample teraz. W taki sposób brzmi jeden sample, tutaj drugi. I one razem po prostu grają w tym samym czasie, nawet na tej samej głośności tutaj widzę. I do tego mamy jeszcze sample roomu. I on jest tutaj już jakby z innej kolekcji tych stóp, tak? Ten sample roomu. Ponieważ on mi się lepiej łączył z tymi stopkami niż te oryginalne roomy z tych stóp nagrane, nie? No i puśćmy sobie teraz te trzy sygnały jednocześnie.
Sama oryginalna stopa teraz. I dokładamy sample. Teraz dołóżmy sobie werbel, na razie akustyczny sam. Zobaczmy sobie bez processingu. Dosyć mocno kartonowo brzmi, ten karton został tutaj podcięty, tak, w okolicy 400 Hz mniej więcej, tak. Tutaj bardzo szeroki filtr i także rozjaśnienie jest dodane, plus kompresja, która uwydatnia atak. Około 2,5-3 dB tej kompresji jest. I teraz tak, dołożony jest do tego sampelek jeden, bliskiego ujęcia werbla. Tutaj widzicie, próbowałem 5 różnych sampli, zanim znalazłem tutaj jeden, który najlepiej się sprawdził w połączeniu z tym akustycznym werblem, nie? I także mamy sampelek roomu tutaj. I trzy sygnały jednocześnie brzmią w następujący sposób. Bez sampli. To troszkę jak kapeć brzmi ten werbel sam, bez tych sampli. Ok, teraz stopa i werbel jednocześnie. A, dobra, zapomniałem jeszcze o snare bottom, czyli akustyczny werbel i sam sygnał jakby od spodu, tak? Tutaj bardzo podobny ruch jest wykonany, czyli jest to odmulenie tutaj w okolicy troszeczkę wyżej, nie? Jakieś 600-700 Hz, szeroko jest podcięte, jest rozjaśnienie dodane i kompresja z szybkim czasem ataku, żeby bardziej ten sustain tutaj uwydatnić, czyli żeby te sprężyny troszkę dłużej wybrzmiały. I zobaczmy sobie jeszcze raz ten werbel razem ze snare bottom, akustyczny, bez snare bottom. Delikatnie górki dodaję, ale tutaj nie ma jakby tego efektu, o który chodzi, dlatego te sample tutaj są absolutnie konieczne, nie? W takiej produkcji popowej. No i teraz jest ten strzał, jest ten sustain. Natomiast same sample bez tego akustycznego werbla by się też nie sprawdziły, bo możecie usłyszeć, jakby to brzmiało. Trochę sztucznie, nie? Natomiast razem w połączeniu z tym oryginalnym werblem brzmi to znacznie ciekawiej. I zobaczmy sobie w połączeniu z resztą ujęć całe te akustyczne bębny. Dobrze, i do tego mamy ślady takich elektronicznych bębnów bardziej. Zobaczmy sobie stopkę.
Na niej był głównie tutaj środek uwydatniony, troszkę górki oraz na Pro MB cały sustain z dołu był zdjęty, tak żeby ta stopa tylko krótko uderzała w dole. Możemy zobaczyć bez tego ruchu. Ten sustain jest zbyt długi i zbyt ciężki, dlatego kiedy włączymy sobie z powrotem to Pro MB, to ta stopka jest zdecydowanie bardziej punktowa i skupiona w tym dole i znacznie lepiej łączy się z tą perkusją tutaj akustyczną, nie? Dodamy sobie tą stopkę. Bez niej. Ok, mam jeszcze tutaj werbelek elektroniczny. Jak widzicie, tutaj głównie średnica była uwypuklona. Ponieważ ten werbel sam w sobie miał dużo górki, takiej słychać, że z blachy jakiejś dodanej do niego oraz sporo dołu, dlatego tutaj było trzeba troszkę tą średnicę uzupełnić oraz tutaj sustain jest dodany niecały decybel i mamy dodatkowo jeszcze tutaj hi-hacik, który nam dopełnia ten groove. No i on ma głównie odfiltrowaną górkę tutaj sporo, nie? Jakieś 6 decybeli prawie. Zobaczmy bez tego ruchu. Troszkę zbyt piaskowy jest, zbyt duża ostrość się robi w górze, kiedy nie ma tego filtru. Zobaczmy sobie same te bębny elektroniczne, jak brzmią. I w jaki sposób teraz się łączą z tymi głównymi bębnami akustycznymi. I bez elektronicznych. A to jest właśnie ciekawe, że jest takie wrażenie, że czegoś brakuje, jak nie ma tych elektronicznych bębnów, jakiegoś elementu rytmicznego, czy jakiegoś pasma. To jest coś takiego wręcz nieokreślonego. Nie da się do końca powiedzieć nawet, czego brakuje, ale jak się włączy te bębny elektroniczne, to nagle jest wrażenie, że to jest komplet, nie? Okej, i mamy do tego jeszcze cowbell tutaj. Tutaj są ruchy te same, które były na overheadach i na roomach zrobione. Mogę wam pokazać. Czyli po prostu podcięcia w średnicy, w górce, kompresja, to jest Zener Limiter z Softuba. Natomiast na samym cowbellu w ogóle ta kompresja nie działa, ona głównie działa tutaj faktycznie na tych overheadach i na ścieżkach roomu, nie? Jak się przełączymy.
Mogę wam jeszcze szybko pokazać te ścieżki overheadów i roomów. Overheady. Słychać, że generalnie dużo korpusów jest nagrane w tych ujęciach overheadów. Zobaczmy sobie roomy. Od razu słychać, że nagranie było w małym pomieszczeniu robione tych bębnów. To były bębny, które były do mnie dosłane od sesyjnego perkusisty, natomiast raczej nie będę z nim już kontynuował współpracy ze względu na to, że to nagranie jest po prostu dosyć średnio zrealizowane. Tam jest bardzo duże pole do poprawy i generalnie pomimo szeregu różnych uwag, co tam zmienić i tak dalej, to ta cała współpraca przebiegała dosyć ciężko i tam z różnymi komplikacjami i finalny efekt, powiedzmy, jest ok, ale wiem, że mogło być lepiej w przypadku współpracy z innymi osobami, nie? Dlatego ten filmik tutaj to jest też dobry taki przykład dla sesyjnych perkusistów, jak nie nagrywać bębnów, jeżeli chcecie mieć jak najwięcej współprac z producentami, nie? Czyli nagrywając bębny powinniśmy unikać dużego przesłuchu z blach, powinniśmy unikać kiepskiego nastrojenia i generalnie kiepskiego brzmienia tych korpusów, nie? Bo na przykład ten werbel tutaj, szczerze mówiąc, jest dosyć słaby. Tak samo overheady mogły być troszkę lepiej <clears throat> ustawione. Te roomy tak samo można by gdzieś tam z korytarza złapać, żeby było więcej ambientu, więcej pogłosu, żeby coś tam się działo w nich. A tutaj wszystko jest takie dosyć klaustrofobiczne, nie? I z tego względu z tych akustycznych bębnów tak naprawdę tutaj zostały głównie blaszki plus częściowo te korpusy, no wiadomo, tomy w 100%, ale te tomy są tam uderzone, wiecie, kilka razy w utworze tylko. Natomiast tak generalnie gdzieś tam bardziej do strojenia też można by się przyłożyć. No i w ogóle co najlepsze, ta osoba, która nagrywała tutaj te bębny, współpracowała z naprawdę znanymi artystami i ma nawet kilka Fryderyków na koncie, a to nagranie bębnów pozostawia wiele do życzenia. No i tak czasem się zastanawiam właśnie, z czego to wynika, nie? Dobrze, to te bębny już mamy tutaj rozebrane praktycznie w całości. Pokażę wam może tutaj fragment drugiej zwrotki i refren.
Znam spojrzenia, gesty i piasek ciepły jak oaza na pustyni. Twych oczu błękit i smutek lekki, lato mija, koniec goni nas. Więcej, dużo mam, chcę więcej. Głód poprowadził mnie do ciebie, chyba zjem twoje serce, twe serce. Siebie, z tobą więcej mam siebie. Więc ucieknijmy razem i zostańmy gwiazdą na niebie, na niebie. Chcę więcej, ja więcej chcę.
Okej, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, że był dla was ciekawy. Jeżeli byście chcieli, żebym zmiksował wasz kolejny utwór albo album, albo byście chcieli, żebym wyprodukował wasz kolejny utwór, zapraszam do kontaktu i trzymajcie się. Na razie.